No i wodniki, to jest czytanie dla Was na wrzesień. Zaglądamy w energię główną, zaglądamy w Wasze sprawy zawodowe, zaglądamy w Wasze relacje. I została wyciągnięta dla Was karta mistycznej mądrości, która spina nam całe czytanie. Karty są już wylosowane. Zaczniemy od energii głównej. W energii głównej, słuchajcie, ten cały miesiąc sporo się dzieje. Widzę Was w energii Królowej Pentakli. Generalnie Królowej Pentakli. Takiej, która jakby dosłownie, przesunę te karty, pokażę Wam je, odwraca się od karty Diabła i jakby odwraca się od karty Siódemki Mieczy. Słuchajcie, karta Diabła może nieść energię typu uzależnienia, manipulacje, generalnie mało ciekawe klimaty. Siódemka Mieczy niesie energię oszustwa, krętactwa, takiego totalnego zapatrzenia tylko w siebie. I tu ta królowa Pentakli na samym przodzie, ona wypadła jako pierwsza. Mam wrażenie, że jesteście we wrześniu w takiej energii, ale wrzesień jeszcze niesie Wam jakby za plecami, nie to, że Was tam ktoś goni, <laughs> ale jakby mimo tego, w jakiej pozycji, a w naprawdę dobrej pozycji generalnie i w dobrym samopoczuciu, tak? Jest Królowa Pentakli w dobrej energii, jakby mimo tego ma świadomość, że tam za nią jeszcze jakieś tam tematy, jakieś tam energie po prostu się kręcą i mam wrażenie, rzutuje to na całe Wasze tutaj wrześniowe czytanie, zarówno zawodowe, jak i relacyjne, bo wychodzi energia, słuchajcie, tak ogólnie tutaj wciąż jeszcze takiego braku równowagi, chociaż czuję, patrzę na tą Królową Pentakli, słuchajcie, patrzę na resztę kart i dosłownie powiem Wam to, co czuję. Królowa Pentakli bardzo się stara. Jeśli to jest Twoja energia, to dosłownie wodniku czuć, że bardzo się starasz. Z kartą Diabła i Siódemki Mieczy ogólnie klimaty są takie mało ciekawe, mało sympatyczne.
Myślę, że każdy z Was będzie wiedział, co tam ma. No nie? Ale to mogą być, słuchajcie, bardziej bym tutaj relacyjnie szła z tymi kartami. To mogą być jakieś tam rodzinne, dziwne historie, stare śmieci albo nowe śmieci, oszustwa, krętactwa, wiecie, no, uzależnienia, tego typu rzeczy. Nie chcę nawet mi się długo o tym mówić, bo to wtedy ta energia jest karmiona. Nie chcę po prostu. I tak jest ich tutaj w tych kartach, jakby w tej energii głównej oni jakby są tutaj w przewadze, ale to nie ma znaczenia, bo Królowa Pentakli, mimo że jest jedna, to też jest godne zauważenia, że mimo że tu jest przewaga liczebna tych kart, a Królowa Pentakli jest jedna, ona sobie świetnie radzi. Po prostu. Ona sobie świetnie radzi. Dosłownie, w pojedynkę, nie? Jeśli chodzi o pracę, jak wypadały te karty, to moja pierwsza myśl była taka: kurczę, wodnik, czym ty się zajmujesz? Czy ty się czymś zajmujesz? Czy ty czymś się zajmujesz? Bo miałam pierwsze wrażenie takie, jakby tu ktoś, wiecie, nie pracował, tylko siedział, medytował, kreował, manifestował i w ogóle. Może być taka opcja, że we wrześniu z jakichś przyczyn, tak? Jest to sytuacja ciągła, trwająca do jakiegoś czasu, albo z jakichś przyczyn. Będziesz miał taką możliwość, chociaż tutaj nie mam kart zastoju, nie mam tutaj kart odosobnienia, pustelnika i w ogóle. Natomiast będzie to dla Ciebie czas zawodowo, już nieważne co masz, czy masz, czy nie masz, tak? Jakąś tam swoją karierę, ale będzie to dla Ciebie czas zawodowo, jeśli chodzi o wrzesień, w którym Ty masz zajrzeć w głąb siebie z kartą kapłanki i poczuć w końcu to, co masz ukryte na samym dnie. A na samym dnie masz ukryte skarby, dosłownie skarby, w postaci maga. A mag jest taką energią, która mówi: ja mam wszystko. Ja mam wszystko. Ja potrafię zarządzać energią wszystkiego. Dosłownie. Potrafię zarządzać energią emocji, pieniędzy. Potrafię zarządzać swoją energią seksualną. Potrafię zarządzać swoim umysłem. Ty masz to poczuć, że ty to masz, wodnik.
Wisielec, który Ci tutaj wypadł, mówi tak. Puść żeż tą kontrolę. <laughs> Puść żeż tą kontrolę. Zaufaj temu życiu. Zaufaj temu życiu. Jeżeli przychodzą jakieś do Ciebie nowe perspektywy, jakieś nowe pomysły, nie odrzucaj ich. Mam wrażenie, że z kartą dwójki różdżek, mam wrażenie, że z kartą dwójki różdżek jakbyś, wiesz co, to jest taka energia, jakby jakieś propozycje do Ciebie przychodziły zawodowo, a Ty, wiesz co, tak jak tutaj ta osoba na tej karcie, bierzesz te buławki, nie? Widzisz je, no okej, okej, no, na tej zasadzie to jest taka, okej, dobra, zastanowię się. Dobra, dobra, pomyślę. No i co dalej się z tym robi? To jest moment zatrzymania przed podjęciem decyzji, tylko ja mam wrażenie, że z tą kartą w tej energii tu żadna decyzja nie jest podejmowana. Dlaczego? I to jest temat, któremu Ty powinieneś się, Wodnik, przyjrzeć w miesiącu wrześniu, bo jest to potrzebne. Jest potrzeba złapania tej iskry swojej wewnętrznej, tej swojej iskry wewnętrznej, dosłownie złapania energii maga, złapania energii maga we wrześniu dzięki wejściu w energię kapłanki, czyli masz wejść w głąb siebie dosłownie od, kurczę, ja tu pokazuję, wiecie, od głowy <laughs> masz wejść i popłynąć w dół i posłuchać samego siebie. Ty tam to masz. Ty masz to w sobie, karty ci pokazują, ty to masz. Ale coś cię tu, co? No co? Co tutaj w tej dwójce pentakli? Czemu mając wybór, ty patrzysz tam w przód i jakby nie zwracasz uwagi w ogóle na te pentakle, nie? Że je masz. Że możesz wybrać jednego albo drugiego. Możesz. Nie jesteś tu bez, sorry, nie pentakle, tylko buławy. Nie jesteś tutaj bez możliwości. To nie jest karta braku możliwości. W ogóle nie ma kart braku możliwości w tarocie. <laughs> Opcje są zawsze. Czemu nie wybierasz, co cię trzyma? Wodnik, do przemyślenia masz to. Bo tutaj coś chce, w sensie, no jakby karty sugerują, że nie robisz tego, bo nie czujesz tego, no nie czujesz tego, nie wchodzisz w tą energię maga, nie? Nie czujesz, że możesz kreować, że ty masz w sobie tą dosłownie magię życia, ty umiesz to robić, umiesz łączyć w sobie wszystkie, aż potrzebuję wziąć głęboki oddech, wszystkie Możliwości, słuchaj, emocje, pasję, dobre zarządzanie, słuchaj, swoim umysłem, tak? Lotny jesteś, mam ochotę to powiedzieć, lotny jesteś na umyśle, tak? Więc wszystko masz. A musisz to poczuć. Musisz to poczuć. Z jakichś powodów jeszcze tego w sobie nie poczułeś, dlatego są tutaj takie jakby, nie chcę powiedzieć problemy, jakieś trudności z podejmowaniem decyzji, z wyborem, dosłownie. A możesz, bo możliwości przychodzą, tak? Możliwości przychodzą. Dobra, lecimy do relacji. Słuchaj, w relacjach nie mogę się oprzeć wrażeniu, że chcę przyjść do Ciebie spełnienie życzeń. I nie wiem, czy nie z tą energią Króla Kielichów. Masz tu Króla Kielichów lub jest to Twoja energia, która mówi o tym, że jakby jesteś już w pełni zrównoważony, zrównoważona emocjonalnie, jesteś już spokojny. Jakbyśmy połączyli tę kartę Królowej Pentakli i Króla Kielichów, to mam wrażenie, że oni by tworzyli świetną parę. Świetną parę. Energetycznie. Poczucie zadowolenia u nich, słuchajcie, według mnie jest na tym samym poziomie, nie? Więc natomiast kielichy tutaj mówią o emocjach. Król kielichów jest taką energią, która mówi, że wokół Ciebie może być sztorm, słuchaj, ale Ty emocjonalnie po prostu jesteś poza tym. Ciebie to nie tyka. Ciebie to nie tyka. Tak samo mam wrażenie tutaj w tych energiach ogólnych na miesiąc, słuchaj, wrzesień. Królowa Pentakli przedstawia jakby nasze aspekty ziemskie tutaj, tak? Dotyczące naszego ziemskiego życia, typu finanse, tak, dom, nasz taki dobrostan związany z naszym życiem, zdrowie nasze, tak? I mam wrażenie, że tych aspektów to towarzystwo tu nie tyka. I to jest okej. Natomiast pojawia się w relacjach energia króla kielichów. I teraz tak, to będzie ktoś świeży. Ja tak czuję tutaj, kurczę, to nie będzie chyba Twoja energia, wiesz? To będzie ktoś świeży, bo Ciebie tutaj widzę W energii dziesiątki buław. To jest total zmęczenie. To jest total zmęczenie. Masz prawo. Jak widzę, co tu się dzieje w energii głównej, tam wokół, to jest jakby tło, nie? To jest jakby tło. Ty jesteś od tego, ale to masz i to czuć, i to widać w dziesiątce różdżek, że to niesiesz ze sobą. Słuchaj, ty niesiesz to ze sobą. W sensie nie na zasadzie takiego wyboru, bo ja tak tego nie odbieram, nie na zasadzie wyboru, za chwilę to może być kwestią wyboru u Ciebie w relacjach, ale na zasadzie, że to po prostu jest, nie? I to ma prawo, nie wiem, jakby tak za świeżo się coś zadziało, za mało czasu minęło, coś na takiej zasadzie mi tu przychodzi. Natomiast za chwilę, jeżeli Ty, bo masz kartę gwiazdy w relacjach na wrzesień, więc powiem Ci to tak, jeżeli przychodzi do Ciebie ktoś z propozycją emocjonalną, jeżeli kręci się koło Ciebie jakaś energia, osoby, która jest zrównoważona emocjonalnie, osoby, która jest empatyczna, osoby, która lubi słuchać, lubi rozmawiać o emocjach, nie wstydzi się o nich mówić, jest otwarta generalnie bardzo na emocje swoje, czyjeś, dużo rozumie, jest ten przepływ, czujesz ten przepływ, to jeżeli Ty pozwolisz, żeby ten ciężar w dziesiątce różdżek Ciebie przytłoczył, że Ty nie zadbasz o siebie, dosłownie tak, jeżeli Ty nie zadbasz o siebie tu, w tym momencie, to nie dojdziesz do tej gwiazdy. A masz szansę, bo pokazała Ci się ta karta. Masz szansę. Karta gwiazdy jest kartą spełnienia życzeń, ale musisz o siebie zadbać. Wyskoczyła Ci, słuchaj, karta Królowej Buław, tutaj do tych relacyjnych kart, ale ona wyskoczyła osobno. I teraz tak, na dwa razy, bo Królowa Buław może też mówić o tym, że jeszcze jakby z tym ciężarem tutaj 10 buław idzie za tobą kwestia takiego niezaakceptowania, mam ochotę powiedzieć tego, emocjonalnie. Bo jeśli chodzi o stabilizację Twoją taką życiową ogólnie, materialną i w ogóle bytową, jesteś ustawiona, mam wrażenie. Jesteś pewna siebie, jesteś ustawiona, jesteś pogodzona w ogóle ze sobą, ze światem i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Masz ułożone. Ale to jest Królowa Pentakli. No nie? To jest Królowa Pentakli. Natomiast tutaj w emocjach mam wrażenie, że jest jeszcze coś dla Ciebie do zrobienia, jakbyś takie mam poczucie, jakbyś wchodził, wchodziła w proces akceptowania tego, co się wydarzyło.
Tak? Bo z chwilą, kiedy my akceptujemy przeszłość tak w pełni, akceptujemy, to proces wybaczania zaczyna nam się odpalać jakby z automatu wtedy, nie? Wybaczanie wchodzi. Natomiast Ty możesz być w takim punkcie, mam wrażenie, tutaj może pokazywać, mogą sugerować karty, ta dziesiątka różdżek i królowa różdżek, że jakby jesteś w takim punkcie, w którym dobrze by było, żebyś nad tematem akceptacji swojego minionego życia się pochylił, bo jeżeli tego nie zrobisz, obojętnie w jaki sposób, jeżeli nie dojdziesz do tego poczucia, dobra, było jak było, to nie zrzucisz tego ciężaru. A szkoda, bo król kielichów się kręci. Wiesz? Król kielichów się kręci. Ta energia albo chce do ciebie przyjść, wskoczył jako pierwszy. Wyskoczył jako pierwszy. I chciałby się na ciebie, jest gotowy tutaj, bo tu gotowość jest i mam wrażenie, że jest cierpliwy bardzo. Więc no, co tam? Wodniki brać. Wodniki brać. Tak bym powiedziała, przywództwo to wasza karta na taka spinająca całe czytanie. Przywództwo. Z kart mistycznej mądrości. Ja Wam przeczytam z książeczki. Wyznacz sobie cele. Wyznacz sobie cele. Bądź panem samego siebie dzięki asertywności i samodyscyplinie. Przejmij wiodącą rolę w danej sytuacji, mając świadomość wyższości rozumu nad sercem, gdy trzeba podejmować decyzje w grupie. Określ swoją strukturę. Ustanów granice i skup się na realizacji celów grupy. Do samego końca trzymaj się swojego planu. Twoja determinacja pomoże pokonać przeszkody i osiągnąć to, co wydaje się niemożliwe. Spodziewaj się jakiejś okazji lub awansu w pracy związanych z dodatkowymi obowiązkami. Może to wymagać rezygnacji z tego, co Ci szkodzi. Mantra. Podejmuję sprawiedliwe i uczciwe decyzje. Jestem dobrym przywódcą. Jestem dobrym przywódcą. Słuchaj samego siebie. Może brak Ci tej pewności siebie. Może gdzieś zgubiłeś tą pewność, zgubiłaś tą pewność siebie po drodze. Jakby ona troszeczkę wybija tutaj w dwójce różdżek w tej niemożności podjęcia decyzji. Też. Tak. Jakbyś na chwilę dosłownie Ale tak czuję, że to jest okres przejściowy, nie? Jesteś w punkcie, w którym zgubiłaś swoje cele, nie? Zgubiłeś swoje cele, cele swojej drogi, tak? Bo i zawodowo, wiesz, tu siedzisz, się zastanawiasz i w dziesiątce różdżek jakby, no tutaj ten król kielichów, on siedzi, on jest cierpliwy, tak? A ty jesteś tak jakby tyłem odwrócona, nie? Odwrócony. No tam w zależności od tego, kim ty tutaj jesteś w tym układzie, nie? Więc jakby ważnym jest tutaj to, słuchaj, uwierzenie w siebie, wyznaczenie sobie celów i taka praca nad sobą, nad swoją własną samodyscypliną. Nawet można zacząć od małych jakichś kroczków, nie? No jak patrzę na tę energię, chociaż nawet nie chcę już mi się na nie patrzeć, tak? Bo ja wiem, co tam jest. Takie połączenie po prostu, to jest taka banda tutaj. No, że nic, tylko z procy ich ten, dobra. Ale nie będziemy karmić. Po pewnych doświadczeniach my jesteśmy, możemy być, mamy prawo do tego, nie? Żeby być tak powyginani, że musimy się od nowa zbudować, a tutaj no, bez takiego wyznaczenia sobie celu będzie ciężko, nie? Będzie ciężko. Każdy cel, nawet najmniejszy, jaki sobie wyznaczysz, będzie dla ciebie, słuchaj, jak ta pochodnia, nie? Patrz, którą ta kobieta tutaj niesie. I ten lew kroczący, ale mam ciary znowu, ja nie mogę. To jest takie zapewnienie, słuchajcie, ten lew to jest takie zapewnienie, że ty masz po prostu, nawet jeśli tego nie czujesz, to masz zapewnienie po prostu ze strony wszechświata. Ja teraz tak czytam tą kartę. Masz zapewnienie ze strony wszechświata, że masz wsparcie po prostu po całości. Masz wsparcie po całości, ale bez odrobiny twojego wysiłku nie zadzieje się tu nic. No, nie zadzieje się tu nic. Tak? Jeszcze tej królowej różdżek, słuchajcie, wodniki tutaj, to może być też ktoś z zewnątrz, kto będzie was napędzał taką iskrą. Możecie mieć w towarzystwie kogoś takiego, zobaczcie, z taką energią. Możecie mieć kogoś takiego pełnego radości, pasji tworzenia, dosłownie, pasji tworzenia, w ogóle nie przejmowania się niczym. No to po prostu tutaj optymizm to aż się wylewa, no nie? No wylewa się, więc wy w tej energii dziesiątki różdżek jakby będziecie mogli się w tej osobie przejrzeć i zaufać, że po to wam się ta osoba tutaj jakby materializuje, żebyście wy zobaczyli, Co tam jeszcze u Was jest, nie? Jakby do wyrównania. No tak to działa. Wszystko. Ten wszechświat, słuchajcie. Dobra, wodniki. Chyba się wygadałam. Miałam powiedzieć... To, co miałam powiedzieć, to powiedziałam. Powodzenia życzę Wam. Wszystkiego dobrego.